Ahoj podróżnicy, witam Was z kanału Szlakiem Vikinga Travel. Dziś bierzemy sobie pod lupkę miasto Kraków, miasto królów i legend i niezwykłej architektury. Będziemy udawać się w kierunku Wawela przez yy, Kościół Mariacki. Początek ulicy jest przy Bramie Floriańskiej, dawnym elemencie murów obronnych miasta, zabudowany na przełomie ósmego i dziewiątego wieku. Historia nazwy pochodzi od świętego Floriana, patrona strażaków, którego relikwie w tysiąc sto osiemdziesiątym czwartym roku sprowadzono do Krakowa. Znaczenie handlowe. Floriańska od średniowiecza była częścią traktatu królewskiego, w którym wjeżdżali do miasta władcy i poselstwa. Architektura, kamienice mieszczańskie z różnych epok, od gotyku po secesję. Warto wspomnieć o domu Jana Matejki numer czterdzieści jeden, obecnie muzeum. Kultura i życie codzienne przez stulecia i tutaj tętniło życie kupieckie, a dziś pełna jest kawiarni, restauracji i sklepów. Taka ciekawostka, w dziewiętnastym wieku Floriańska była miejscem przechadzek krakowskiej bohemy artystycznej. W oddali wyłania nam się już Kościół Mariacki. Jest to około pięciu minut drogi od rynku głównego przez Floriańską. Większa wieża ma osiemdziesiąt dwa metry i pełniła niegdyś funkcję wieży strażniczej. Co godzinę grany jest w niej hejnał mariacki. Niższa ma około sześćdziesiąt dziewięć dwóch metrów. Legenda hejnału mówi nam, że nagłe przerwanie melodii ma przypominać strażnika, który w ósmym wieku został trafiony strzałą podczas tatarskiego najazdu.
Widzimy tutaj już Sukiennice krakowskie. Jest to ikona miasta, jeden z najbardziej rozpoznawalnych zabytków rynku głównego. Krótka historia na temat Sukiennic. W średniowieczu była tutaj hala targowa, miejsce, gdzie sprzedawano głównie tkaniny, stąd też nazwa Sukiennice, ale jak widzimy, handel kwitnie do dziś. Co znajdziemy w tych Sukiennicach? A więc najpierw musimy je podzielić na parter, gdzie jest pełno stoisk z pamiątkami, biżuterią, rękodziełem i tradycyjnymi wyrobami, takimi jak bursztyn i wyroby z drewna oraz ceramika. Na piętrze znajdziemy oddział Muzeum Narodowego z Galerią Sztuki dziewiętnastego wieku, obrazy Matejki, Chełmońskiego, Malczewskiego, no i piwnice. Tam będą kawiarnie i są tam organizowane wydarzenia kulturalne. Na dachu Sukiennic znajdują się renesansowe attyki wraz z rzeźbami. No, jak widzicie, Kraków jest ciekawy.
You want ice cream?
Każde miasto ma swoją historię. Odwiedzających tutaj nie brakuje.
Nie.
A tymczasem będziemy się z wami żegnać.
Cola? No ice cream?
Pozdrawiamy i do następnego razu.